Witam was, jestem Bezio i prowadzę zawody pod tytułem Zachowaj wrzącą krew. Tutaj chodzi o to, że nasi zawodnicy muszą wytrzymać aż 3 próby, a raczej zadania w ciemnym lesie. Każdy zawodnik zostanie wysłany do innego lasu. Czy podołają tym zadaniom, tego dowiemy się za chwilę. Ci goście tutaj to nasi zawodnicy, Lares, Jack i Borka są gotowi na rozpoczęcie zawodów. A teraz kilka słów od naszych zawodników. Jestem Lares i choćby nie wiem co wygram te zawody, choćbym nie wiem co miał zrobić, ja i tak je wygram. Jestem Jack i jestem marynarzem i postaram się wygrać te zawody, to tyle. A ja jestem Borka i jestem niesamowitym wariatem, gówno mnie wchodzi co będę musiał tutaj zrobić, ja i tak to wygram, choćbym miał się zesrać i zgwałcić 10 facetów w ciągu godziny, to ja to zrobię. No dobra, nagroda wynosi 10 sztuk złota, ten kto przeżyje to wygra. W porządku, zaczynamy zawody, moje drogie pedały, wesołego rżnięcia w dupę. Nasz pierwszy zawodnik to Borka, posłaliśmy go do lasu toż za Khorinis. Ten pedał nie wie, że to jest terytorium orka, ha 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 ha. No to teraz zobaczmy, jak tam Laresa. Posłaliśmy go do lasu za farmą Akila. Fajny las, ciekawe co to znajdę. A co się dzieje z Jackiem? Posłaliśmy go do lasu niedaleko wieży Ksardaska, jak widzę, nawiązał i os pewne przyjaźnie. A więc wróćmy do Laresa. O kurwa, spierdalam stąd. A jak idzie Jackowi? Jack mądry, mieć pampersa. No to zobaczmy, czy Borka jeszcze żyje. Oho, na szczęście się nie zlałem, dobrze, że miałem pampersa. Wiedziałem, że jest z niego dzieciuch. No dobra, muszę się wziąć w garść i zdobyć te zęby. Ciekawe, czy Jack jeszcze w ogóle żyje. Jak widać nie. Chora chora chora, udało mi się, zdobyłem zęby, ha ha ha. Mniam mniam mniam. O, czuję, jakbym miał zaraz pęknąć, bo Mniam mniam mniam, mniam mniam mniam.
Skoro mam spędzić tą noc w lesie, to czy nie lepiej przebyć ją w jaskini? No dobra, idę spać. Mniam, mniam. Nikt nie wygrał, takiego skandalu jeszcze nigdy na tych terenach nie było. Ale kto weźmie nagrodę? Ja mógłbym ją wziąć, ale dla ludzi z moim doświadczeniem 10 sztuk złota to zaledwie jedna droga ceny, którą uważam za dużą, to znaczy, że nagrodę wyrzuci się na śmietnisko. No cóż, do widzenia państwo. Aha, jeszcze jedno, proszę nie pisać mi obraźliwych komentarzy, bo te zawody to była czysta klasyka. Nara.